Pozdro junior, sprawdzaj zwroteczkę.
Leży jeden.
Jak coś, to się tu wpierdalaj z buta.
To kurwa podwójnie strzela do chuja.
Tak jak w policji, kurwa.
Leży jeden.
Viva ghetto de la rap, a nie pierdolone grajki. W saszecie noszę kasteta, na nogach spięte Nike. Przekaz wali tak jak hajki, daje ci do myślenia. Nie dam sobie dmuchać w kaszę, no i co, jak wrażenia? Nie splamię swego imienia i tak samo moi kliki. Na robocie zawsze cisza, na robocie bez paniki. Oni rozstawiają wniki, ale w betonowym lesie W W A, Wola Praga, Wawerani, między lesie. Getto, getto de la rap, tu gdzie macie ty za słowo, gdzie prokurator uczesze jebać kurwy oporowo. Tu nastawieni bojowo i nie czekamy na cuda. W razie zjazdu na bazę gada, za mnie papuga. Co z głowy w głowie zostanie nawet jak odsiadka długa. Póki co banita team w ciepłych krajach palę szluga. Getto, getto de la rap, tu gdzie życia się nie boję. Handel przemiał prostytucja, lichwy, wyroki, rozboje. Getto, getto de la rap, zero dwa dwa kierunkowy. Nie wyświetla się I D, bo każdy anonimowy. Jak robisz tutaj kwit, to z wspólnikom do połowy.
Leży jeden.
Tutaj rozliczasz się cash, tylko wpierdol jest darmowy. Teksty życia wzięte, teksty kurwa prosto z głowy. Się nie wpierdalaj mordo wiraże ulicznej mowy. J C Klika i B K, przekaz ostro wybuchowy. Na komendę tysiąc kark, gula już ma dzielnicowy.